Joasiu, a teraz tak, czy chciałabyś zdradzić nam nieco rąbka tajemnicy? Jakie są najbliższe plany ekipy, produkcji, rodziny, no Majki po prostu.
Tak odrobinkę. Niedługo jedziemy do Florencji na kilka dni zdjęciowych, żeby nakręcić jeden z finałowych scen serialu. Mam nadzieję, że Państwu się to bardzo spodoba i jest to coś nowego jak na polskie seriale, tak mi się wydaje, i będzie warto czekać.
Florencja, rzeczywiście urocze miasto, ale czy ładniejsze niż Kraków?
Nie.
Oczywiście, że nie. <laughs> No, prawda? Kraków jest piękny, śliczny i mnóstwo dziewczyn z aparatami można spotkać na ulicach Krakowa. Było dzisiaj, jak tak spacerowałem, naprawdę. Miałem wrażenie, że dużo majek i okazuje się, że wszystkie są tutaj. Proszę bardzo. Dobrze, szanowni Państwo. A zatem tak, Joasia, zostajesz z nami. Dobrze, zajmujesz miejsce w Loży Gwiazd. Dołącz proszę, bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo. Joasia Osyda! Teraz